Cześć, witajcie w naszym cyklu, w którym pokażę Wam 5 aplikacji na Androida. Ostatnia z nich to propozycja od naszego widza Wojciecha, o której opowiem już za chwilę. Zapraszam na odcinek. Zaczynamy od aplikacji nie tylko dla fanów Gwiezdnych Wojen. Star Wars Force Arena to dość klasyczna gra z gatunku multiplayer online Battle Arena. Między nami a bazą, którą trzeba zniszczyć i pozbawić ją generatorów mocy, stają hordy przeciwników. Na szczęście, tradycyjnie dla gier mobilnych sterowanie jest dziecinnie łatwe. Tapnięcie w ekran kieruje tam naszego bohatera, podwójne zmusza go do biegu, a wskazanie przeciwnika, jak łatwo się domyślić, atak. Co jakiś czas mamy także możliwość skorzystania z umiejętności specjalnych oraz kart posiłków. Druga gra na dziś to coś dla fanów łamigłówek. W Hidden My Game by Mom 2 będzie trzeba znaleźć naszą konsolę do gier. Czasami będzie to łatwe, czasem dużo trudniejsze. Nieraz wystarczy zajrzeć do szafy, a innym razem odwrócić uwagę pilnującej nas mamy. Więcej nie zdradzimy, nie chcemy psuć wam zabawy. Na pewno jeszcze pamiętacie, jakie kontrowersje wzbudziła Prisma. Z jednej strony oszałamiające efekty obróbki zdjęć, które oferowała, a z drugiej domagała się całej masy uprawnień. Niestety nie inaczej jest z meitu, którą chcemy Wam dziś pokazać. To aplikacja, za pomocą której wykonać można nie tylko efektowną przeróbkę zdjęć w dalekowschodniej stylistyce, ale także zdjęcia z całą paletą nakładanych w locie filtrów. Edytować wcześniej wykonane fotografie, czy zrobić kolaż. Jeśli nie boicie się o swoją prywatność, którą twórcy tłumaczą m.in. chińskim prawem dotyczącym aplikacji, spróbujcie koniecznie. A teraz coś dla tych, którzy mimo zimy dbają o linię. Body Sizes Measurement Monitor to aplikacja, która inaczej niż inne programy tego typu skupia się nie na kilogramach, ale na centymetrach, które dla wielu osób są znacznie ważniejszym wskaźnikiem określającym skuteczność diety czy ćwiczeń. Musimy tylko regularnie się mierzyć, a aplikacja nasze postępy pokaże w formie wykresów czy statystyk. Tyle w wersji darmowej. Płatna oferuje także możliwość monitorowania nawodnienia, pulsu, ciśnienia krwi oraz wagi. Ostatnia propozycja na dziś jest aplikacja, która z pewnością przypadnie do gustu miłośnikom skoków narciarskich, a zaproponował ją nasz widz Wojciech. Ski Jump to zmodyfikowana na smartfony odsłona bardzo popularnej za czasów Małyszomanii gry Deluxe Ski Jumping. Gra oferuje kilka trybów rozgrywki. Możemy skakać w trybie jednoosobowym, brać udział w sezonie, konkurować z graczami na całym świecie, a także zdobywać puchary w różnych turniejach. Sterowanie jest proste, ale wymaga od nas wprawy.
Aby wystartować z belki startowej, naciskamy raz na ekran. Następnie wybijamy się z progu, uderzając jednocześnie dwoma palcami. Pasek na górze informuje nas o tym, czy skok nie jest spóźniony. Ważne jest sterowanie zawodnikiem podczas lotu. Robimy to jednym palcem, przesuwając go w górę lub w dół. A na koniec wiadomo, telemark. Tu znowu musimy dotknąć ekran dwoma palcami. I to w sumie tyle. Pamiętajcie, trening czyni mistrza. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie zgarnąć kubeczek z logiem Komputer Świata, napiszcie nazwę swojej ulubionej aplikacji w komentarzu pod filmem na YouTubie. Do zobaczenia już za tydzień.